Drogie panie, chciałabym podzielić się z paniami dobrą wiadomością. Po przerwie spowodowanej pandemią w objazd po Polsce wyruszyły znów mammobusy. Ruchome pracownie, w których wykonywane są bezpłatne badania mammograficzne. Mammobusy docierają do wielu, nawet najmniejszych zakątków Polski, gdzie kobiety nie mają dostępu do szpitali i ośrodków profilaktycznych, a docierają po to, aby kobiety mogły poddać się medycznej kontroli. Program bezpłatnych badań NFZ jest adresowany do pań w wieku od 50 do 69 lat. Gorąco zachęcam do skorzystania z tej oferty. Mammografia pokazuje nawet bardzo małe zmiany wewnątrz tkanek piersi. W razie ich wykrycia pozwala trafnie ocenić sytuację i jeśli jest taka potrzeba, rozpocząć leczenie. Przy obecnych możliwościach medycyny szanse na wyleczenie raka piersi są bardzo wysokie. Odpowiednio wczesna diagnoza zmian nowotworowych to nie wyrok. Przeciwnie, to pierwszy i najważniejszy krok do pełnego wyleczenia. Dlatego, drogie panie, wszystkie powinnyśmy pamiętać o zdrowym stylu życia i regularnych badaniach. A was, drodzy panowie, proszę, abyście w trosce o zdrowie swoich mam, żon, sióstr zachęcali je do systematycznych badań. Pamiętajmy, że zdrowie mamy tylko jedno. Dbajmy o nie.